Siemano, siemano, T V Mexicano otwiera wam drzwi dzisiaj. Poranek, oj poranek, grubo, grubo się mylimy. Po południe, trzynasta godzina gdzieś mniej więcej jest, ale pogoda w Białymstoku jest, słuchajcie, okrutna, okrutna. Wiateje, wieje, wiateje wiater, wieje wiatr, słuchajcie, i jest dosyć zimno, jest piętnaście stopni. Ja zmokłem wracając z przystanku pociągowego, czyli z dworca do domu. Zmokłem, ale zdążyłem odebrać paczki, dlatego tak późno dzisiaj wrzucam pierwszy materiał. Widziałem też ma-, Majora, trzy materiały wrzucone, nie zdążyłem jeszcze obejrzeć. Jak obejrzę, na pewno się do nich odniosę, jak zdążę, bo naprawdę dzisiaj to jeszcze na biegu, a jeszcze sporo rzeczy muszę załatwić, których nie załatwiłem. Także jestem w Umbo, jak widzicie, już Umbo to jest klasyk, będzie Umbo z tyłu, Umbo w środku, Umbo wokół nas, nie? Ale dobra, przejdźmy do paczek i do innych rzeczy. Słuchajcie, najpierw może dwa listy otrzymałem, właściwie to chyba dwie pocztówki. Pierwsza to z Karwi. Wyobraźcie sobie, że moja mama była w Karwi kiedyś na wczasach i bardzo sobie poleca tą miejscówkę. I to są pozdrowienia, e, które przysyłają dla mnie Natalka, Ania, Roxy oraz Jacek. Dzięki wam serdecznie, Żółwik, za to. Chociaż was nie znam, ale miło, że oglądacie, miło, że śledzicie. Jeszcze raz przedstawiam wam Karwia, Karwia. Jeszcze raz Karwia. Naprawdę w Karwi ponoć widziałem zdjęcie, jest naprawdę ładnie. Nawet widać to na pocztówce. Kolejne tutaj jakieś zagwózdka będzie, słuchajcie. Będzie jakaś zagwózdka i jest to pocztóweczka, na pewno, już wiem. Priorytetem, Boże, żeby nie zaginęła, bardzo ważna. Od, od Mariana Caborodo, Marian Caborodo z Chojnic. Otóż doszła, Marian doszła, oto są dowody. Doszła ta pocztówka, Marian. I są to w sumie od widzów. Od widzów z Chojnic, widzowie z Chojnic. I pozdrowię oczywiście Natalkę N. Borodo, Agnieszkę J. Agnie, coraz więcej dziewczyn do mnie pisze, no, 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 no. Ale nie mam nic przeciwko. Pozdrawiam was serdecznie. Oraz na końcu A Arseniusza albo Aweseniusza, ale raczej Arseniusza F. Borodo. Chyba mogę pokazać, nie? Także sami przeczytacie, czy to jest Arseniusz czy Awseniusz. Arseniusz raczej. Także jeszcze raz dziękuję Chojnice, pozdrawiam Chojnice. Czy kiedyś tam będę, nie mam pojęcia, czy będę w Chojnicach. Ale będziemy ciągnąć dalej pocztówki i inne rzeczy. Dostałem też dwie paczuszki, odebrałem. Jaki plecak Umbo, jakie niespodzianki może wam przynieść. Znaczy w sumie dla mnie. Umbo jest jedno. W tamtym roku, słuchajcie, mówię, w tamtym roku było na pomarańczowo, teraz lecimy w Umbo, do końca roku w Umbo. Będę jeszcze musiał kupić kurtkę na zimę Umbo, czapkę Umbo i buty zimowe Umbo, o ile zdobędę.
Mam tutaj dwie takie paczuszki. I tutaj jest jedna, którą odebrałem. Odebrałem, ten widz do mnie dzwonił, odebrałem, oddali mi. Nie będę jej rozpakowywał, rozpakuję to major. O ile uda mi się ją przekazać, mam nadzieję, że dzisiaj jest. Ja wiem, co w tej paczce jest. Wiem, bo mi powiedział ten widz, także nie przejmuj się. Jest, jest, ta, jest to, odebrałem dzisiaj, dzisiaj dokładnie. I odebrałem także drugą, drugą będę mógł rozpakować. Sorry, ale tu trochę zawiewnie jest. Będę mógł rozpakować. Też z Umbo, słuchajcie. Z Umbo jest tutaj paczuszka InPostu. Odebrałem też również. To to chyba mogę, zobaczcie, nawet mam rączkę, mam, czyli można się sobie przejść tak, jakbym wracał z zakupów. Więc to szybko rozpakujemy tym oto nożem. Jednym cięciem? Oczywiście, że tak, udało się. Udało się jednym cięciem. Co będę planował w kanałach? Będą bombki, wesołe bombki. Tylko muszę pojechać po te bombki. Będą wesołe bombki, to będzie niespodzianka. Też będzie uczczenie e, tych trzydziestu tysięcy subów. Ja zwlekam, zwlekam z tym, ale w końcu, w końcu, słuchajcie, e, dojdzie to do celu. I to będzie pierwsza bombka. Cały czas zapowiadam, a nie mam czasu, żeby to zrealizować, tak naprawdę, szczerze mówiąc. Ale postaram się, jak się uda, to jutro postaram się to zrealizować. Nawet może dzisiaj. No i jak? Umbo daje, Umbo daje Umbo. Proszę bardzo. Słuchajcie, super. Dziękuję naprawdę. Zajebiście mi się podoba. Super, naprawdę. Pierwsza klasa, bluza. Heh. No, no nie, naprawdę. No superancko. Jestem naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo zadowolony. Bardzo, bardzo dziękuję tej osobie, bo akurat na tym chyba nie jest napisane. Mam numer telefonu tej osoby, ale nie wiem, czy pozdrawiać. W każdym razie bardzo Ci dziękuję. Doszło, jak widzisz. Otrzymałem tą bluzę, będę ją nosił. Akurat teraz jest coraz chłodniej, także coraz więcej Umbo. Umbo wszędzie. Umbo tu, Umbo tam. Umbo. Wszyscy mają Umbo, mam i ja. Dziękuję naprawdę ślicznie, naprawdę mówię, doceniam to. A spodziewam się jeszcze jednej rzeczy z Umbo. Naprawdę. Wkrótce, co wam też oczywiście pokażę. Umbo do Umbo. Trzeba Umbo do Umbo schować. No i tutaj największa zagadka. Największa, bo najbardziej pojemna zagadka jest to zagadka od Łukasza M. z Poznania. No słuchajcie. Zobaczymy, cóż to jest. Jest tego dużo. Jest tego dużo. Wiecie, że jestem głodny i jeszcze zanim zjadłem, muszę nagrać ten materiał, żebym szybciej wam rzucić. Znowu nie mogę naładować baterii w, w tym, w tym moim W kamerze Panasonic. Kurde, znowu mam dzisiaj problemy. Jak nie naładuję, znowu będę nagrywał tak jak teraz na telefonie. Niestety. No z tym jest problem. Nie wiem, czy się da naprawić, bo chodzi tylko o to wejście w kamerze, wejście w kamerze. Czy da się je naprawić? Poskaczę dzisiaj, posurfuję na internecie. Może znajdę gdzieś w Białymstoku, że, że może mi to naprawił. To dużo by, o, o wiele, o wiele łatwiej by było mi ją ładować, bo lubię na niej pracować, ponieważ jest o wiele lepsza jakość. Ale dobra, rozpakujmy paczkę. Wlazłem chyba w, w psie odchody, bo coś tak czuję, wiecie? Trudno. Dobrze, nie w ludzkie. A poza tym, jak słyszałem, jak, jak jest taka mowa, jak wlezie się w, w G, nieważne jakie, to znaczy, że pieniądz spadnie. A właśnie dzisiaj się spodziewam za filmiki parę złotych, jeszcze nie doszło. Więc w sumie się zgadza, no. Nie będę wam pokazywał na podeszwach, bo nie wypada. Może akurat ktoś coś je, albo jest w ubikacji. Zobaczymy, cóż doszło w tej paczce. No. Od was to wszystkiego się można spodziewać, także tutaj... No dobra. Hmm. Co to jest? To są... To są... To są... <laughs> Nie, słuchajcie, to są... Nie wiem. To są, to są koszulki Ribok Spartan Race. Słuchajcie, ale coś śmieszniejsze. Ja zaraz będę wykładał. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystkie są... Wszystkie to jest M K. Pięć. Słuchajcie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I o. I tak dalej. <laughs> To jest jeden rząd. A tu słuchajcie, jest <laughs> to dobry dowcip. Do końca życia będę wchodził w koszulce. Słuchajcie, jedną rozpakuję. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ja już mam pomysł, co z nimi zrobię. To są M-ki, słuchajcie. Ja sobie zostawię. Bardzo dziękuję tym osobom. Bardzo dziękuję, słuchajcie. Z Poznania. W ogóle pozdrawiam serdecznie Poznań. Słuchajcie, jedną rozpakuję, bo na pewno kilka sobie zostawię. Natomiast, słuchajcie, ja już mam pomysł na nią. Zobaczcie, tak one wyglądają. Ja myślę, słuchajcie, wiecie co? Że ja po prostu, tutaj jest jeszcze na boku Ribok, także one są Taki z tyłu. Ja, słuchajcie, sobie kilka zostaje. Bardzo dziękuję jeszcze raz. A część, jeżeli się nie pogniewają te osoby, które mi to wysłały, po prostu albo będą rozdawane z autografem, tylko nie tak, że wszystkie naraz, tylko jakiejś danej osobie, która się zgłosi. Pamiętajcie, to są emki. To są emki, to nie są duże koszulki, to są emki z autografem, z podpisem MexicanoTV. Może jeszcze jak się uda, to walnę Majora podpis. Grubego nie będę prosił, bo nie, e, bo zaraz będzie chciał peci. I albo po prostu będę, nie wiem, może je, może, może jakąś jedną zlicytuję, jeżeli się uda w ogóle. Zobaczymy. Zobaczymy, jakiś pomysł już na nie mam. Jakichś wiernych fanów, jakąś taką jedną koszulkę mam i sporo tutaj ich jest. Nie wiem, czy jest list w środku, nie chciałem rozpakowywać, bo naprawdę spieszę się, żeby to wrzucić dla was i polecieć szybko do żar, zeżreć cośkolwiek z Zodiaku, bo naprawdę <clears throat> kiszki marsza grają. Także słuchajcie, dzięki za te wszystkie prezenty. Dla Majora zaniosę to, ten prezent, i, i bo i tak się nazbierało, jeszcze muszę te dwa listy mu podrzucić, więc na pewno to nagram. I, i słuchajcie, co jeszcze? No, mam już pomysł na te koszulki. Czy będzie dzisiaj parodia? Nie wiem, chyba nie zdążę, bo już chyba za dwa razy będzie czternasta godzina, o siedemnastej chcę zacząć, yy, więc prawdopodobnie live'ik, prawdopodobnie w domu, bo pada, kropi, teraz też kropi. Także <clears throat> trzymajcie się, Mexicano jest jeden, a koszulek ma siedem tysięcy siedem. Jeszcze raz wam pokazuję. Prawdopodobnie tak, żeby mógł ktoś sobie nałożyć, to podpiszę się po prostu od środka, żeby można było sobie wyprać lub na zewnątrz, jak kto będzie wolał. I być może kilka takich egzemplarzy po prostu rozdam, jeżeli ktoś będzie chętny jakoś się kontaktować, nie wiem, es em esem, najlepiej es em esem, i wtedy ja się dogadam z daną osobą i, i dojdziemy do porozumienia. Trzymajcie się, czekajcie na live'a, znowu będzie walka, znowu z hejtami. Trudno, ja się nie podam, hejty też się nie podają. Trzymajcie się i żółw dla hejtów. Powodzenia, trzymajcie się.